Witam, alo, cześć, manka, nazywam się Kapitan Zgredek, witam was na moim pokładzie, witam was w kolejnym odcinku z gry ha Harry Potter, chciałem powiedzieć Hokus Pokus i Różowa Pantera, moi mili. Znajdujemy się tutaj w Afryce. Powiem wam, że szukałem e, pół, to pół godziny, godzinę może nawet rozwiązania z tą rybą, nie mogłem na nic wpaść, tak zwiedzałem trzy mapy. E, doczytałem się, że musimy, moi mili, wrócić do domu z Zęboli i musimy zdobyć skądś ciastko i dać je rybie. Tyle co wyczytałem. Jak wiecie, ja lubię się wspomóc jakąś informacją, aczkolwiek nie lubię czytać pełnego rozwiązania zagadki. Nienawidzę tego, dla mnie to jako oszustwo, ale wprost mówię, utknąłem i musiałem sobie znaleźć tutaj po prostu jakąś pomoc. Musimy po prostu wrócić do domu Zęboli i znaleźć zabawkę, zabawkę, kanapkę. Podejrzewam, moi mili, że jeżeli chodzi o zabawkę, to będzie ona nigdzie indziej jak tam, gdzie mieli tutaj rodzina Zęboli i ich goście imprezkę, czyli tam, gdzie był ten Elvis. Oh. <laughs> Tak śmieszkuję. Chodź tu, pantero, chodź. I teraz tak, to było chyba na dole, z tego co dobrze kojarzę. Po tej stronie. I ogólnie powiem wam, że będę teraz przeglądał całe lokacje, czyli po prostu... O, nie ma ich tutaj, tutaj jest piżamka, kurde, jakaś, albo kurde strój czarodzieja. Gdzieś się ulotnili, przejrzę od razu wszystko, nie będę się pierdzielił. To jest wyjście. Tutaj było coś.
Wow, jak piec hutniczy.
<laughs> No, piec hutniczy to, to nie jest, dobra, tu nic nie ma.
Wow.
E, w takim razie wracamy na lewo, może z tamtej strony coś nam lub ktoś pomoże. <laughs> Jak wszyscy tutaj siedzą na imprezie. Patrzcie, ile kanapek. Ciekawe, czy ciastka tam też są. Zaraz
Sama upiekłam te ciastka z trzymiesięcznym wyprzedzeniem.
zgłośnie troszkę.
Teraz mogą być już one trochę twarde, ale nic to. Jeśli ktoś złamałby sobie ząb, znam doskonałego dentystę. <laughs>
<laughs> Niezły żarcik.
Jedno ciasteczko dziennie i serduszko jak dzwon murowane.
Murowane. W ogóle doczytałem, że tam ta ryba, dla której donosimy te ciastko, nazywa się murena, więc fajnie to dobrali murowane. Przy okazji, jak tu jestem, to tu sprawdzę, czy nic nie ma. I porozmawiam z nimi wszystkimi. Tu, tu myślę, że będą rozmowy.
Ktokolwiek powiedział, że gołąb jest bezwartościowym ptakiem, nigdy nie spożywał go w tym sosie.
Te gołąbki są boskie!
Chamstwo. Nie no, bez jaj. Oni jedzą, kurde. Patrzcie, to jest cały ptak, lol. Tato zabrała do torebki, to w ogóle jest jakieś chore.
Niech was nie dotknie słów mojej głębia, lecz za skarby żadne ja nie zjem gołębia.
Jestem wegetarianką. Zadowolę się wodą. Jak uważasz, ale to jest woda wołowa, moja droga.
Polemizowałbym.
To był tylko żarcik.
<laughs> Jakie oczy.
Klaudio, powiedz jej.
Woda.
To taki żarcik bardzo bogatych ludzi, pani Izumi.
Woda wołowa.
Wyrobi się pani.
Żarcik to by było, jakbyś zobaczyła, co ich syn zrobił, kurde, z twoją córcią, lol.
Prowadzę bezsensowne rozmowy.
Bo to ich córka.
Jem odrażającego ptaka. Kiedy wreszcie ujrzę słynne zęby?
Ta nie ma nic.
Nie chcę, dziękuję, nie lubię.
A.
Cóż za wyrafinowane potrawy. Hmm? Musiały kosztować majątek.
Gołąb.
Filip, nie dostaniesz gołąbka, dopóki nie dokończysz wątróbki.
Tak, tylko ty pozostałeś przy przystawkach. Pospiesz się trochę.
Delektuję się. Prędzej wydrinkuję rosyjski royal, niż zjem wątrobę jakiegoś biednego zwierzęcia.
Czyżby wszyscy dostali gołąbka, a on wątróbkę?
To barbarzyństwo.
No chyba, że on właśnie nie dostał gołąbka przez to, że wątróbki nie zjadł. Schował sobie wątróbkę do kieszeni, co jest dla mnie dziwne.
Prędzej wydrinkuję
Więc podejrzewam, że mm, tu na środku coś jest, na stole. Więc podejrzewam, że... O, to ona. Więc podejrzewam, że... Mm, dam ją, bo takie zachowania są zazwyczaj dziwne.
Grecka sałatka.
Sałatka?
Na pewno doda odpowiedniego smaczku do naszego zaklęcia.
Aha, no spoczko. Czyli... Aha, smaczku do zaklęcia, dobra. Jak smaczku do zaklęcia, to znaczy, że wracamy do dzieciaka i dorzucamy sałatki. Nie, ja nie wierzę. Przy okazji może nam powiedzą, czego nam jeszcze brakuje tutaj, żeby odczarować biedną, jak to było? E, jakąś tam magiczna, e, szybka syrenka ninja? Na pewno e, magiczna syrenka ninja. Tam był chyba jeszcze jakiś jeden przymiotnik. <laughs> Dobra, masz sałatkę.
To chyba nie jest jeszcze gotowe, mój drogi. Zdaje się, że będę potrzebował jeszcze kilku warzyw, aby zaklęcie zadziałało.
Ech, ty przystojniaku.
Ładnie. <laughs> To ja codziennie przed...
Nie, nie potrzebujemy tego. W porządku.
Wstaję siódma do...
Potrzebujemy jeszcze nośnika ludzkiej duszy. Co by to nie miało znaczyć. Aha. Potrzebujemy jeszcze błagalnej mowy czerwonej głowy.
Bagatna mowa czerwonej tej... Wydaje mi się, że... Czekaj ta. Ja wrócę najpierw do Murenki, nakarmię ją ciastkiem, a potem wrócę do tubylców, dlatego że oni coś jeszcze ode mnie chcieli, chyba tatuaż. A to się zaraz okaże. Eee, tylko teraz tak, lewo, prawo, lewo, prawo, s- lewo chyba.
Na wyspę smoków? Jak
Kuźwa, nie to lewo jednak. <laughs> Nie to lewo, tamto lewo. Dawaj tu, chodź tu. Kończ, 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 kończ. Ja już nie chcę z tobą rozmawiać. Tak, tam dokładnie, chcę do wioski tubylców. Lul. Tylko teraz tak, w głąb to chyba tędy. Nie, co ja robię? Co ja robię? Jak ja jestem, jak ja jestem upośledzony. Ja chciałam wskoczyć do wody po to, żeby dać Murenie ciastko, a zachowuję się jak jakiś baran.
Może...
Chodź tu. Jesteś głodna, mówiłaś. Masz ciasteczko. O, ja mam tukana, jeszcze zapomniałem.
Co tam masz?
E, pieczone smakołyki.
Brzmi apetycznie.
<laughs> Patrzcie, ona połamała całą szczękę.
Au! Złamałem ząb.
Przykro mi, rybeńko.
Czy ty wiesz, ile kosztuje dobry dentysta?
Ona ma połamane zęby na górze i na dole.
Czy ty wiesz, ile kosztuje dobry dentysta?
Przy...
Mogę cię zabrać do domu zęboli, jak tak bardzo chcesz, mam zęba. Biedactwo, to jest rekin? Tak, to był rekin. To była rekinka. Chodźmy. To oczywiście te animacje pływania i tak dalej szybciej, szybciej, dłużej trwają. Ja to spacją pomijam, bo to już było, nie? Żeby tutaj nie było zbędnej gadaniny. Chociaż powiem, lubię te dialogi w Różowej Panterze.
Ząb mureny? Doskonale!
Co z nim zrobisz? E, <laughs> nie wierzę.
Przyjmij to jako dowód naszej wdzięczności.
Co on da, jakiś imbir?
Musimy kontynuować naszą wędrówkę.
Z tym akurat wiem, co ja już zrobię. Mm.
Cześć. Jestem nocnym stworzeniem i mam ogromne, świecące oczy,
Oczy.
Czy jesteś
To wyrak, a...
którymi nie mogę ruszać.
nośnikiem ludzkiej duszy?
Nie jestem żaden nośnik.
<laughs> Powiem wam, że... Boski ma głos ten wyrak. Nie chcę tego. Tylko chciałem tym polecieć od razu, nie będę tu już nic patrzył do Afryki, tam do Kenii. A dlaczego? To już wam powiem dlaczego. Pamiętacie, tam był balonista. W sumie nie wiem, czy to się zwie balonista, bo, bo nie wiem. Ale jak Spyrogram to po angielsku jest Marco the Balloonist, więc może balonista. Człowiek od balonu, nie wiem, czy pamiętacie, nie miał rączki, żeby wzbić się w górę. I ta obrączka idealnie mi przypomina po prostu rączkę. Tylko teraz tak, gdzie to było? Tam. Aha.
Świetna robota, przyjacielu. Przyjmij to w podzięce. Na zdrowie!
Co to jest? Na zdrowie. Woda?
Kurczę, niekiedy naprawdę żałuję, że jestem postacią rysunkową. No cóż, może szampan przyda się na przyjęciu.
A, szampan. Powiem wam, że zabłądziłem wtedy, zbłądziłem wtedy z tą mureną. Nie wiedziałam, co miałam zrobić. Utknąłem i musiałam wyszukać informację, że muszę znaleźć gdzieś ciasto. E, aczkolwiek nie wiem, czy aż tak do, tak dosłowno chciałam powiedzieć, e, pomoc jest okej. Dla mnie to jednak zbyt duże ułatwienie, bo przyda się na imprezę, no to gdzie może być impreza? Tylko i wyłącznie w jednym miejscu. Nawet chyba wiem, dla kogo będzie ten szampan, bo był jeden typ, który nie chciał wątróbki jeść i stwierdził, że do końca wieczoru wypije całe coś tam, nazwę podał, więc nie wiem, co on tam wypije. Mm. Na sto procent oddaję prawą rękę, że to dla niego.
Hej, Filip, dostaniesz butelkę importowanych bąbelków w zamian za wątróbkę.
<laughs> No.
Wątroba? Chcesz moją wątrobę?
Nie, idioto.
Nie twoją wątrobę, tylko tę drugą. Zapasową.
Dobra, umowa stoi.
<laughs> Dawaj wątrobę. Dobra, mamy wątrobę. My mu daliśmy szampana, chowaj tutaj pod pazuchę, jak to się mówi. I z wątrobą lecimy do, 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 do... Zwiedzać cały czas Kenię.
Pogadamy jeszcze z wszystkimi zwierzętami najpierw, potem wrócimy tam do wioski tych tubylców, czy tam mieszkańców, jak zwał, tak zwał. Mm, dobra, tu balon odleciał, więc idziemy tutaj, będziemy gadać z zwierzętami. Wąż. Od razu wątróbka dla was.
Nie sądzę. Nie sądzę.
Słyszycie to?
Nie sądzę. Nie sądzę.
Mm, nie sądzę. <laughs> Jaki ton.
Nie sądzę. Nie sądzę.
Mm, nie sądzę.
Nie sądzę. Nie sądzę.
To piękne jest to.
Nie sądzę.
Mm.
Nie sądzę. Nie sądzę. Nie sądzę.
Dobra, tutaj...
Żyrafa jest najwyższym żyjącym.
Dobra, czyli to jest ta ciekawostka, która była w poprzednim odcinku.
Siema. Dzięki.
To mówi, że to jest rodzina pantery. Czyli oni tu wszyscy znów mówią o sobie. A wątróbki nie chcą, więc idziemy do tubylców. Posłuchamy, co oni mają do powiedzenia, bo już nie pamiętam.
Witaj w naszej wiosce. Jesteśmy Masajami, czyli ludźmi, którzy mają stada.
Widzę.
Przychodzisz od misjonarzy? Coś wyjątkowo
A, ten to mówił, że pantera jest księdzem.
Podczas Emutai?
Temu tak.
Dobra, to go przewijamy.
Dziś powinniśmy się radować. Moja żona urodziła dziecko. Trzeba to uczcić. Uczcić biesiadą. Ale moje stado jest zbyt wycieńczone suszą i nie mogę teraz zabić byka. Z pewnością moi sąsiedzi pomogliby mi przy takim wydarzeniu, ale wszyscy zaprowadzili swe stada na żyźniejsze ziemię.
Nie możecie zarżnąć kozy albo owcy?
Te zwierzęta jemy codziennie.
O, owce.
To zbyt wielkie święto, aby jeść dziś codzienną strawę.
Aha.
Może mógłbyś coś zasponsorować, hmm?
Mo, mo, mógłbym ci dać wątróbkę, tylko to rodzinę raczej wątróbką nie nakarmisz, jeżeli to jest cała twoja rodzina.
Może coś wymyślę.
A kozy faktycznie mają wywalone, owce też, bo jedzą co... Dziwię się, że się nie boją, jak to wszystko słyszą, ale krowy faktycznie takim bu, bu, bu. Masz wątróbkę, typie.
Czy to wątróbka? Dziękuję ci bardzo, mogę teraz świętować narodziny dziecka.
Mhm.
Wkrótce ruszymy na lepsze ziemię. Kochanie, różowa pantera ofiarował nam wielką wątróbkę.
Wielką wątróbkę.
Fajowo, nie?
Ja wam powiem, że nie lubię wątróbki i zjem w
Dziękuję ci raz jeszcze.
Uczyniłeś dobrą rzecz.
ostateczności, ale nie przepadam.
Czemu zatem jesteś smutny?
Pewna bardzo mała dziewczynka zachorowała. Nie może się obudzić.
Ale taki kawał to jest dla mnie samego, więc lol.
Cóż za okrutna tragedia! Dzieci są najjaśniejszym księżycem.
Pozwól, że zasugeruję ci pewną pieśń. To Olapa Oibor Inkera.
Co to znaczy?
O.
Dzieci są najjaśniejszym księżycem.
Kumam.
Może gdybyś skierował te słowa do czerwonego Boga, zlitowałby się nad tobą i tym dzieckiem.
To, to, to wszystko jest tak mało logiczne, tak po prostu mało logiczne, a zarazem oczywiste.
Widzisz, istnieje dwóch bogów. Czerwony Bóg i czarny Bóg. Czarny jest dobry, czerwony zaś zły.
Przecież masz czerwony łeb cały.
Czarny istnieje tuż przy nas, czerwony zaś nad nami.
Zaraz, zaraz. Twoja głowa jest czerwona.
Dokładnie.
Proszę, naucz mnie swojej błagalnej modlitwy.
To nie jest tak do końca błagalna modlitwa. To raczej stara pieśń.
Wierz mi, ja już to tak zaaranżuję, że wyjdzie błagalny tekst pierwsza klasa. No więc jak to szło?
Olapa Oibor Inkera.
To kartki? Myślałam, że te kartki znów, te oczy.
Olapa o Ibor Inkera. Dzięki, pomogłeś mi bardziej niż myślisz.
Dzięki, dobra, czyli ty dostałeś pieśń jakąś tam pochwalną, pożegnalną i w ogóle dla tego dziecka. Tak czy siak nie wiem, co mam z tukanem zrobić, bo ja w ogóle zapomniałem o nim. Znaczy, zapom- no, znaczy zapomniałem w ogóle, że go mam. Eee... Dobra, w takim razie wracamy do chłopaka. Dziwi mnie, czemu ja mam niby mu pomóc, jeżeli ona zmieniła się z trolla w jakąś tam <laughs> syrenkę ninja, gdyż e, to prawdopodobnie nie jego nie wiedza, tylko cały czas im ten czarnoksiężnik utrudnia. No ale. Siema, chłopie, mam dla ciebie pieśń.
Mam błagalną mowę czerwonej głowy. Dosłownie.
W porządku. Potrzebujemy jeszcze nośnika ludzkiej duszy. Co by to nie miało znaczyć.
Ja już chyba nic nie mam. Kurwa, tukana... Tukana? Biedny tukan, nie przerobicie. O Jezu, uciekł. Pióro wystarczy. Już myślałam, że będzie biedny, gotowany tukan.
Pióro nośnika dusz. Oka może być.
Czemu nie zadziałało? Ciężko mi to wyjaśnić, ale na samym początku czułem jakąś wielką moc, która cały czas mi pomagała, ale teraz ona gdzieś wyparowała. Samemu nic nie zdziałam. Nic nie wyczaruję.
Biedactwo.
Musisz próbować dalej, Natanie, nie możesz się poddawać.
Powiedz mi, co ci jeszcze trzeba.
Nie umiem.
Lol. Nie płacz.
Nie potrafię.
Ty, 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 ty. <laughs> Dobra.
Nie powinieneś rzucić jakiegoś zaklęcia czy coś w tym stylu?
Właśnie, jakiś hokus pokus.
Abracadabra, hokus pokus, maramokus.
Ja myślę, że...
Ups.
Siema, Violet, fajna drzemka.
Ups. Tego ty nie chciała? Co? O, to nie wiem, po co ci to było. Ona gdzieś poleciała tędy, aczkolwiek zaje... Zarąbiście. Strola w syrenkę umierającą w ninja. Ninja. To był ninja, mała silenka ninja. <laughs> Nie ma. W sumie góry nie przyjrzałem, no ale może mi się poszczęści.
Mogę wszystko wyjaśnić.
Wyjaśnić co, serduszko?
A, tu też jej nie ma. No dobra.
Czy, czy ona... Czy, czy ty...
Czy ona co? Czy ty co, kotku?
O, nieważne.
Kotku. Mm, koteczku.
A teraz to, na co wszyscy czekaliście. Bez zbędnych opóźnień.
Różowe kici kici.
Niechaj będzie dane mi przedstawić...
<laughs>
Słynna kolekcja zęboli.
Ten, ten też, też się otwiera stół, półka stół, lol. Aparat. Odwieźmy go z tyłu, to już...
Chcę nabyć całość. Ile?
Och, to nie fair. On nie może wykupić całości. Niektórzy z nas chcą nabyć pojedyncze zęby.
Masz pecha. Mam kupę kasy i chcę wszystkie.
Drogie panie i drodzy panowie, powstrzymajcie emocje. Jestem pewien, że uda nam się osiągnąć jakieś porozumienie, które zadowoli przede wszystkim.
No. Zobaczymy. Wątpię się. O, oj. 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 Ale groźno.
O nie, zrujnowała dekorację.
Violet, czy to ty?
Oni nie wiedzą, kto to. Tak, oni nie wiedzą, kto to. Przecież to nawet wygląda tak samo, tylko ma kolor.
Z reguły nie pozwalamy jej warczeć, ani lewitować nad stołem. Nie ma prawa też oddawać się pod kontrolę złych psy.
Co to jest? Ile za to chcecie?
To twoja córcia, biedacku.
Nie sądzę, aby to było na sprzedaż, prawda, kochanie?
Oczywiście, że jest, Ponczuszku.
O, to pańska córka, panie Izumi.
Wszystko jest, lol.
Czy ona ma atak astmy?
To najdziwniejsza impreza, na jakiej byłem.
<laughs> A taka, a taka astmy COVID ją za, zaatakował, lol.
Rany boskie, ale wyczesana akcja.
Mutacja covida za pięć lat. Uuu, jak groźna.
Jestem złym duchem Ekidny.
Opętałam Violet. Cześć!
Cześć, Ekidna.
Złym duchem kogo?
Cześć, Ekidna.
Ekidny.
Cześć, Ekidna.
Cześć, Ekidna.
Cześć, Ekidna!
Cześć, Ekidna!
Siema!
Cześć, Ekidna!
Yo!
Cześć, Ekidna.
Miło się z nią witają. To jest chyba w ogóle jakaś lalka, bo patrzcie, tu ma kurde jakiś taki
Cześć, Ekidna.
Czy ktoś z was bawił się czarną magią?
staw sztuczny. I tutaj
Przez dziwny splot zaklęć mój duch znalazł się w ciele tego bachora.
Żadnego bachora. To moja córeczka.
to moje dziecko. <laughs>
Nieistotne! Teraz wszyscy mamy problem!
To to jest ta Ekidna, bo nie wiem.
Aby dokonać aktu egzorcyzmu, musicie się natychmiast skontaktować z najpotężniejszą istotą kosmosu! Ale jak uda nam się ściągnąć tutaj Rickiego Martina w tak krótkim czasie?
Superman. <laughs> Rickiego Martina.
A kto mówi, że to ma być Martin?
Nie wierzę.
Dla mnie jak nic chodzi o Andrzeja.
Elvis Presley.
Gołotę oczywiście. Tego faceta nic nie jest w stanie powstrzymać.
<laughs> A Andrzej Gołota. W sumie ta gra to dziewięćdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty siódmy rok, no to Gołota jeszcze się lał.
Chyba chodzi o Zeusa. Zeus? Echidna była przerażającym potworem w greckiej mitologii. Górną część ciała miała kobiety, dolną zaś ohydnego węża.
Zeus.
Z waszej krótkiej wymiany zdań wynika, iż kwestia osoby najpotężniejszej w kosmosie jest dość względna.
Ekidna. Aha.
Dlatego też podejrzewam, że z punktu widzenia potwora, który opętał to lewitujące dziecko, najpotężniejszy jest Zeus.
Nie,
Oj, obawiam się, że muszę wybrać się na Olimp.
nie wiem, nie lubiłem nigdy mitologii. Nie pamiętam z niej prawie nic.
Szczyt, na którym greccy bogowie relaksowali się pijąc hektolitry ambrozji.
Aha, czyli pewnie teraz ciar, czarna dziura, ciarna chciałem powiedzieć. Czarna dziura zmieni nam e, jakby miasta dwa, nie? Tam państwa. Aczkolwiek pierw chciałbym się tu rozejrzeć, bo już widzę tutaj dwa itemki do wzięcia, czyli jest to właśnie ten aparat i ta biała torebka u pani przemądrzałej. On jest w ogóle w takim wywaleniu. E, obojętność, ten jest w takim wywaleniu, to to w ogóle pani mądra w szoku, ten przestraszony, ci to w ogóle chyba szczęśliwi, że odzyskali córkę. <laughs> No ale tak jak moi mili powiedziałem, aparat, torebka czy zwiedzanie Olimpu to w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to możecie zostawić oczywiście łapę w górę, tym bardziej, że jakoś ostatnio tam tracę część motywacji, e, dlatego że jakoś to nie idzie w górę, nawet pomalutku jak idzie, to znów spada w dół. Oczywiście żartuję, to jest tylko takie, taka zachęta, wasza dobra wola. E, fanpage macie oczywiście także w opisie tego filmu. E, ja się z wami będę żegnał, życzę wam miłego wieczoru, miłej nocy, poranku, popołudnia, czy czego tam w zależności kiedy to oglądacie. Do zobaczenia w następnym odcinku Pantery lub innej gry. Cześć!